Cześć, z tej strony Jarek Kucharski. Zapraszam Was do inwestowania w nieruchomości, w domy jednorodzinne, dwulokalowe, po to, abyście mogli pomnażać swój zysk, zwiększyć poziom swojego życia. Dlaczego Wam o tym mówię? Dlaczego się chwalę? Dlaczego nie skrywam tych informacji dla siebie? Nie skrywam ich dlatego, ponieważ w mojej ocenie miejsce na rynku znajdzie się dla każdego. Jestem na tyle doświadczonym przedsiębiorcą i obserwuję otoczenie i zauważyłem, że każdy znajdzie swoje miejsce. W związku z tym chętnie podzielę się z Tobą moimi informacjami, moją wiedzą, którą zdobywałem przez ostatnich kilkanaście lat. Na podstawie tej wiedzy napisałem książkę, której bardzo mi brakowało, gdy byłem młodym człowiekiem i uczyłem się budownictwa, gdy chciałem wybudować swój pierwszy dom. Na pewno ta książka Tobie pomoże zrozumieć, w jaki sposób wybudować dom. A dzisiaj jestem na takim etapie, gdzie spełniałem swoje marzenia zawodowe. Doszedłem do miejsca, w którym chcę dzielić się tą wiedzą z innymi, byście Wy także się rozwijali.